Cześć kochani moi mili. Witam Was na kolejnym odcinku Brzytw z kuferka. Powiem Wam, że no tak, przy pierwszym filmie było 160 osób, przy drugim setka. Mówię, przy trzecim to już chyba zostanie z 50 osób, którzy są zainteresowani tymi brzytwami, wytrwale oglądający, ale o dziwo też 100 osób obejrzało. Komentarze były pozytywne, także zetknąłem się z opinią, że fajnie, że przedstawiam te tanie brzytwy, a nie tylko takie tam jakieś drogie i tak dalej są wszędzie pokazywane, a tutaj takie proste, tanie, jak ta ostatnia rosyjska brzytewka. Więc dzisiaj też rosyjska brzytewka, którą, żeby było śmieszniej, wygrałem na eBayu. Przyszła do mnie z Anglii. STIZ, 55 rok. Z takim oto będzie, o jest, pałacem. Widać. Pałac Kultury i Nauki, jak ja bym to nazwał, jeden z wieżowców moskiewskich, zwanych Siedem Sióstr Stalina. Ósmy jest w Polsce, właśnie Pałac Kultury i Nauki. Tutaj nie wiem, czy mi się uda wcelować w napis. O, jest. Moskwa 55, STIZ. Dlatego gdzieś tam ktoś na filmie mówi, że bo ja mówię moskiewski STIZ, a ktoś mówi STIZ jest 100 km od Moskwy. No ale no generalnie no, pisze na niej Moskwa, tak? A z tymi odległościami to zaraz wam też powiem, jak to u nich wygląda. Zwilżę twarz.
O. I pędzelek przy okazji. Borsuczka. Mydło dziś trochę wybrałem po złośliwości dla tych, co to nie lubią Wilkinsona i się skarżyli, że piana do dupy i tak dalej. Takie komentarze były. No to dzisiaj mydło bez piany. Savonito. Słuchajcie, mydło, które już u mnie było. Bardzo je lubię. A nie ma piany. Chociaż wiecie, że ja mydeł bez piany to taki trochę jestem anty. Tej pianki trochę lubię jak jest. O, wyrobimy se w czymś takim. O, tak jak widać. Mydło, podobnie jak polskie Nosferatu, ma bardzo dobre właściwości. To jest akurat francuskie. Więc czasami, drodzy koledzy, piana to nie wszystko. Pogolić się tym mydełkiem tak z tydzień. Ta skóra jest odżywiona. Nie wiem, ja taką skórę w dobrej kondycji miałem po Nuawi, która zresztą przestała być produkowana. Mydło kosztuje 20 parę złociszy. W tej cenie jest już Haslinger. Inne dobre mydła typu Barbus. Można coś tam wyczepić. Ale to mydło jest fajne. I brzytwa po tym mydle jedzie. O. Dobra.
Gdy ma ktoś bardzo wrażliwą skórę na przykład też. Mydło, myślę, będzie odpowiednie, aczkolwiek ono za moment go tu nie będzie na mojej twarzy. Piana jest napuszona, napowietrzona. Więc nie wszystko jest dobre, co ma pianę, co daje brodę Mikołaja. O. Nieraz coś, co nie daje brody Mikołaja, też może mieć fajne właściwości i fajny poślizg. I dawać fajne przygotowanie do golenia. Zarost, tak jak widać u mnie, jeszcze nic nie powiedziałem o zaroście. Ja się goliłem w sobotę na wieczór, żeby w niedzielę iść ładnie wygolonym do pracy. Zarost twardy, wymagający, króciutki. Jakbym nie nakręcał filmu dzisiaj, też bym się golił na wieczór, a nie o pierwszej po południu.
Co do wspomnianych odległości, kiedyś poznałem takiego lekarza Wanie, nie pamiętam z jakiego miasta, już po tylu latach, ale zapamiętałem Wania, jak żeśmy się pytali, a daleko to od ciebie tam do Moskwy? Wania mówi, niedaleko, tylko 1000 kilometrów. Także od tego jego miasta. Więc ten moskiewski STIZ, te 100 kilometrów, to wcale tak nie jest daleko od Moskwy. Jakby się kto pytał. No, pudełko. Ostatnio wam wspominałem, że pudełko miałem od jachty, brzytwa się okazała wiesna. Tu trochę podobnie, bo pudełko z 55 roku, tak jak brzytwa, ale jest z kolei od brzytwy grawiura, grawerowana. Ta też ma grawerunek, ale to nie ta brzytwa. Tamta pochodzi z fabryki Trud Wacia, a ta ze Stiza. O, oczywiście o kciuk i piany nie ma. Tak jakoś się nauczyłem ostatnio. O kciuk. Nie przeszkadza to mnie to.
Coś mam palec mokry. O. Powiem wam szczerze, nie zająłem się za bardzo tą brzytwą przed goleniem. W sensie przeleciałem na naniwie. Raz się ogoliłem i to wszystko. I tak patrzę, żeby się przydało ją jeszcze trochę podciągnąć. Generalnie goli dobrze. Nie szarpie, ale trochę zostawia. Także mam takie drobne ale do niej. Ale takie ale do wyprostowania, że tak powiem. Parę ruchów ją podciągnąć i będzie ok. Także O, jeszcze trochę pozbierała. Takie dogolenie. No nie jestem zadowolony, zwłaszcza że mi wyskakują czerwone kropki, czyli brzytwa zamiast ścinać podrażnia, czyli coś jakbym się golił tępą żyletką. O, na tej zasadzie. Tamte brzytwy były dopieszczone, po 4 razy golone przed filmem. Jak coś było nie tak, to szły na kamień. A ta tak trochę na żywioł. Nie miałem czasu się nią zająć. Jeszcze by ją trzeba było trochę potraktować kamykiem. Grach Pulmacher w ogóle przeleciał całą serię od 3000 do kamienia 12 000, zanim zacząłem nakręcać film. Więc po prostu brzytwę do golenia trzeba sobie przygotować. Jak zrobisz to do dupy, to będziesz miał golenie do dupy. O. Sam sobie jesteś panem, sterem, żeglarzem, okrętem. O, tu jeszcze trochę było. O. Wyczuwalne pod palcami. I co? I generalnie spokój do pojutrze. Jutro się już nie muszę golić.
Także, no, o. Trochę jakichś czerwonych kropek czegoś. Nie ma śladu. Co by tu wziąć? Ogórkowy. A dawno nie miałem fiorta. Co prawda to kolońska, no ale może być i kolońska. Będzie bardziej szczypać. No i zaciągło. Pięknie. Jeszcze będzie jeden film z tej serii. Tu jeszcze zobaczyłem. O, i nie ma co, i kończymy zabawę. Jeszcze będzie Gold Dollar, jedna brzytwa, która została. Reszta brzytw sprzedana. O, i jest fajnie, kochani, słuchajcie. Mydło robi robotę, mimo że ta piana jest jaka jest przy nim. Może nie tak, nie będzie to dziś odczuwalne, bo no co, no po jednym użyciu to na pewno nie bym musiał je znowu z tydzień używać, ale to mydełko robi robotę. No co, brzytewkę, tak jak powiedziałem, trochę olałem, ale jest to bardzo piękna brzytwa z pięknym grawerem. Kiedyś się nią częściej goliłem, lubiłem się nią golić. Zawsze mam dylemat, czy się golić takimi brzytwami, czy lepiej je odłożyć i oglądać. Piękne okładki, piękny grawer. No, można je gdzieś spotkać, w różnych stanach są. Ta jest akurat bardzo piękna i bardzo fajnie mi się udało ją kupić. Także jestem zadowolony ogólnie. Widzimy się na następnym filmie. Cześć, hej.